Cześć, witajcie, czwórka z tej strony i witam was serdecznie w nowym materiale. Tym razem pogadamy o Mass Effect, ale nie o Mass Effect 1, 2 czy nawet 3. Pogadamy o Mass Effect 4, która jest zapowiedziana, ale nie wiemy o niej praktycznie nic. Szczerze powiedziawszy, nawet użycie nazwy Mass Effect 4 jest pewnym nadużyciem, bo wcale nie wiemy, czy będzie używana. Może to będzie Mass Effect coś tam, coś tam, albo coś tam, coś tam Mass Effect. W tym materiale pogadamy o tym, co już wiemy, chociaż tych rzeczy jest mało, oraz czego możemy się domyślać na temat kolejnej części Mass Effecta. Od razu zaznaczam, że jako że jest to materiał traktujący o grze, która jeszcze nie wyszła, a w pewien sposób będzie nawiązywać do poprzednich części, to będą tutaj zawarte spoilery odnośnie Mass Effect 1, 2 i 3, czyli oryginalnej trylogii. Jeżeli nie graliście w Mass Effecta, to bardzo, bardzo, bardzo mocno polecam i wróćcie tu wtedy, kiedy już zagracie. Okej, czyli po tym ostrzeżeniu możemy przejść do sedna rzeczy, czyli do Mass Effect 4 i tego, czego się po nim spodziewamy, bądź czego powinniśmy się spodziewać, a co jest potwierdzone. Tak jak wam powiedziałam na samym początku, potwierdzonych rzeczy jest bardzo, bardzo, bardzo mało. Jedną z nich jest to, że nie będziemy grać Shepardem, że trylogia Sheparda jest zakończona i szczerze powiedziawszy, ja jestem z tym całkowicie okej, ponieważ to była naprawdę epicka przygoda, epicki bohater i myślę, że nie potrzebujemy dalej rozciągać jego dziejów. Jego przygoda jest skończona, zakończył ją w różny sposób, ale to o tym za chwilkę. Jeszcze w roku 2013 BioWare zapytał fanów, co byście chcieli wiedzieć o naszej grze, jeżeli mielibyśmy wypuścić pierwszy trailer, tak jak zrobiliśmy to do nowego Dragon's Age'a. Fani odpowiedzieli, chcielibyśmy poznać bohatera i chcielibyśmy wiedzieć, kiedy zadzieje się akcja. Bo widzicie, jeżeli chodzi o Mass Effect, to nie ma tego sprecyzowanego. Nie wiemy, czy to jest sequel w stosunku do przygód Sheparda, czy może prequel, a może w ogóle jakiś totalny spin-off, także nie będzie to w żaden sposób korelowało z poprzednimi przygodami. Kolejnymi dużymi znakami zapytania są wspomniany wcześniej bohater oraz nowy przeciwnik, nowy antybohater, nowe zdarzenie, które będzie miało miejsce i wokół którego kręcić będzie się fabuła. Tego ostatniego pewnie nie poznamy do ostatniej chwili przed premierą, a może byłoby miło właściwie, gdyby BioWare utrzymał to w tajemnicy aż do samej premiery gry. Ale jeżeli chodzi o bohatera i czas, kiedy będzie miała miejsce akcja, możemy się nad tym chociaż trochę pozastanawiać. Zacznijmy od tego, kiedy mogłyby mieć miejsce nowe przygody. Czy to będzie prequel, czy sequel? Patrząc na bardzo bogate uniwersum, które zostało stworzone oraz jego bardzo bogatą historię, można by sobie pomyśleć, że bez problemu można stworzyć grę na podstawie jakichś wydarzeń historycznych, takich jak rebelia Krogan czy może wojna z Getami. Tylko powstaje jeden malutki problem.
Taka wojna z getami na nasze czasy miała miejsce w 1895. Czy wiecie, co wtedy robili ludzie? Po raz pierwszy zastosowano promienie rentgena w celach klinicznych oraz rozegrano pierwszy na świecie mecz siatkówki. Jeżeli chodzi o osiągnięcia kosmiczne, zero. No dobra, to pójdźmy dalej. W takim razie koło roku 900 naszej ery Turianie dołączają do Rady Cytadeli. Co wtedy robią Ziemianie? No jakieś 7 lat później powstaje pierwsza w historii Ziemi wzmianka o Bratysławie. Pisana wzmianka o Bratysławie. Okej. No to Rebelia Krogan? Rebelia Krogan jest jeszcze wcześniej. To jest rok około 700. Więc niespełna 8 lat później Japonia bije swoje pierwsze monety. No to w takim razie może wojna z Rakiniami. W tym momencie Tyberiusz tłumi rewoltę w Germanii. Czyli znowu osiągnięć kosmicznych plus minus zero. I tak jak twórcy faktycznie przyznali graczom rację, że grywalne rasy obcych byłyby fajnym pomysłem, tak jednak Mass Effect do tej pory kręcił się wokół rasy ludzkiej. Nie oznacza to, że musimy być zawsze głównym bohaterem serii, ale przyznam szczerze, że nie wyobrażam sobie Mass Effect bez ludzi, tak totalnie bez nich. Idąc tym tropem, można założyć, że nowe przygody mogą mieć miejsce tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ludzie są już obecni na arenie międzyplanetarnej i międzygwiezdnej. A naszym pierwszym kontaktem z obcą cywilizacją jest wojna pierwszego kontaktu w 2157. Wtedy to właśnie próbujemy uruchomić jeden z niedziałających przekaźników masy, a jako że jest to zakazane prawem Cytadeli, to Turianie atakują nas i w ten sposób dochodzi do konfliktu. Można by pomyśleć, że te wydarzenia to wspaniały materiał na grę, tylko problem polega na tym, że to nic nowego. Z tamtego okresu historii powstały już dwie książki z uniwersum Mass Effect, a dodatkowo ciekawostką jest to, że w trakcie wojny pierwszego kontaktu Shepard ma już 3 lata, a do wydarzeń znanych z Mass Effect 1 zostało już tylko 26 lat. To jest bardzo ciasny okres na to, żeby zaprojektować grę, która będzie mieć głębokie podłoże fabularno-historyczne i będzie mieć fajne tło. Jest mało swobody, szczególnie, że wiemy, co się działo przed i co będzie dziać się po. Wiemy, że za chwilę przyjdą żniwiarze i można by mieć takie niemiłe uczucie, że co z tego, że ja ratuję tych ludzi, skoro za chwilę przyjdą żniwiarze i praktycznie wytną wszystkich w pień, zostanie jeden Shepard. No dobra, przesadzam, nie tylko jeden Shepard, ale mała garstka ludzi, która wreszcie pokona zagrożenie. W ten sposób na to patrząc, prequel jest praktycznie niemożliwy. No chyba że zerwą z rasą ludzką i wtedy bardzo fajnie byłoby na przykład zagrać w czasie Rebelii Krogan. Ja bym bardzo, bardzo chciała. Żeby było zabawniej, to sequel też nie jest prostą sprawą. Mass Effect skończyło się w sposób dość otwarty.
Ale jednak gracz mógł albo zniszczyć wszystkie gatunki syntetyczne, albo przejąć kontrolę nad żniwiarzami, albo na przykład przeprowadzić syntezę organizmów żywych i maszyn. Przy tak zróżnicowanych zakończeniach trudno będzie pogodzić wszystkich graczy. Oczywistym jest, że najprawdopodobniej sequel będzie wykorzystywał tylko jedno z nich, a co za tym idzie, niektórzy będą się czuć trochę oszukani, przecież w poprzedniej grze oni zadecydowali inaczej. Chociaż jest na to sposób. Jeżeli gra byłaby odpowiednio daleko rozsunięta, czyli daleko wyprowadzona w przód, tak że uniwersum pierwszej trylogii byłoby plus minus jakimś starożytnym mitem, to moglibyśmy dojść do sytuacji, gdzie rasy, które żyją teraz obecnie, czyli w nowych częściach, miałyby takie pchi, wojna ze żniwiarzami, no to na pewno nie było aż takie epickie, jak to tutaj jest opisane, tylko pewnie ktoś przesadził i przez wieki urosło to do jakichś legend. Na pewno nic takiego nie było i generalnie ten cały Shepard to jest taki wyidealizowany. To by była fajna koncepcja, ale niestety ona eliminuje możliwość spotkania jakiejkolwiek postaci, którą znamy z wcześniejszych części. A gracze lubią dostawać takie smaczki na zasadzie: o, tutaj widzę Liarę chociażby przez chwilę, ale tak, ja ją dobrze znam. Niestety takie założenie powodowałoby, że nikt nie mógłby dobrze pamiętać tamtych czasów, więc nie moglibyśmy spotkać nikogo, jedynie może zapisy i tyle. Dlatego o wiele bardziej prawdopodobne wydaje mi się przesunięcie fabuły o kilkaset lat do przodu, 200-300. Pamiętajmy, że ludzie żyją w tym uniwersum około 130 lat, więc dla nas byłoby to 2 do 3 pokoleń. Inne rasy żyją od nas bardzo często dłużej, jak wspomniane wcześniej Asari, które żyją ponad 1000. Więc moglibyśmy jeszcze spotkać niektóre postacie, które znamy z oryginalnej trylogii, a z drugiej strony bylibyśmy zmuszeni do budowania totalnie nowej drużyny, totalnie nowych doznań i poznawania totalnie nowych ludzi, ponieważ ludzie by się na tej przestrzeni jednak dosyć mocno zmienili. To w ogóle jest warte wspomnienia, ponieważ my w samej trylogii bardzo szybko się zmieniamy jako rasa. Jeżeli chodzi o historię, to od momentu, w którym pierwszy raz spotykamy się z Turianami, a do momentu, w którym zaczyna się Mass Effect 1, kiedy niedługo pierwszy człowiek zostaje powołany jako widmo, mija tylko 26 lat. Inne rasy czekały na to o wiele, wiele dłużej. Więc mimo, że chętnie zobaczyłabym Mass Effect bardzo daleko w przyszłości albo bardzo daleko w przeszłości, to stawiam, że będzie jakieś 200-300 lat po wydarzeniach z trzeciej części. W ten sposób faktycznie mogą się odciąć od Sheparda i jego historii, a jednocześnie w pewien sposób nawiązywać i puszczać smaczki do gracza. Punktem drugim na naszej liście jest niewiadomy bohater. Wiemy, że to nie będzie Shepard. Wiemy też, że nie będzie to osoba podobna do Sheparda. BioWare bardzo jasno powiedział, że nie chce klonów Sheparda.
Czyli w takim razie może to będzie jakiś naukowiec, może handlarz, może jakaś osoba kreatywna. Wyobrażacie sobie pisarza, który przez przypadek jest dokładnie w centrum wydarzeń kosmicznej katastrofy bądź wielkiego kosmicznego konfliktu i musi coś zrobić i nie będzie to pisanie wierszy? Nie wiem, tu akurat strzelam. Było trochę głosów od fanów, że może byłaby to jedna z postaci, którą już znamy, ale wtedy nie mielibyśmy tego motywu odcięcia się totalnego od przygód Sheparda, więc ja w to trochę wątpię. Jednym z faworytów jest Garrus. Faktycznie przyznaję, że Garrus ma bardzo ciekawą historię, jest w ogóle ciekawą postacią, która ma bardzo ciekawe motywy. Samo to, że on w pewnym momencie został tym archaniołem, który polował na zbirów, no to był ciekawy zwrot historii. Ale właśnie myślę, że Garrus był jednym z naszych najbliższych współpracowników, więc jeżeli twórcy faktycznie chcą się odciąć od Sheparda, co trochę to podkreślają, że ani nie chcą mieć nic wspólnego z Shepardem, ani może nawet nie będą chcieć się odnosić do jego historii, to nikt z naszego bliskiego otoczenia być to nie może. A Garrus odpada prawie że najbardziej, ponieważ jest to postać, która towarzyszyła nam praktycznie przez wszystkie części. Ciekawym pomysłem jest możliwość grania obcą rasą bądź obcymi rasami, czyli że niby mielibyśmy wybór, jaką rasą mielibyśmy grać. Tylko ze strony scenarzystów i pisania historii jest to bardzo, bardzo niebezpieczne, bo tak naprawdę pierwsza trylogia była tak świetnie napisana właśnie przez to, że skupialiśmy się wokół jednej rasy i nasza postać miała jakieś konkretne tło. Jeżeli mielibyśmy wybór, to albo scenarzyści musieliby wziąć pod uwagę naprawdę wiele możliwości początkowych, trochę jak w Dragon's Age Origins, ale myślę, że tam się to nie do końca udało, albo w drugą stronę odpuścić kompletnie jakby tło historyczne i napięcia między konkretnymi rasami, no bo w tym momencie napisanie scenariusza byłoby po prostu trudne. Oczywiście nie byłoby niemożliwe, tylko musicie pamiętać o tym, że jeżeli rysujemy takie wielkie drzewo, to jest duża szansa na to, że gracze będą przechodzić jedną konkretną zwykle gałęzią. Czyli te wszystkie inne stworzone gałęzie byłyby po prostu stratą czasu dla deweloperów. Dlatego bardzo często fabuła gry nie wygląda jak takie pięknie rozwidlające się co trochę drzewo, tylko ona się rozwidla i zaraz schodzi, rozwidla i zaraz schodzi. Tak żeby jednak w gruncie rzeczy cała oś się kręciła wokół jednej konkretnej historii, tak żeby nie można było za bardzo pójść na bok. Bo nie wszyscy gracze pójdą na bok, ba, nie wszyscy gracze skończą tą grę. Więc jeszcze kolejną alternatywą jest to, że po prostu dostaniemy do gry nową rasę, ale to będzie nasz jedyny wybór, czyli będziemy musieli na przykład grać Quarianinem. I koniec. Scenariusz i cała gra będzie rozpisana pod to, że zaczynamy grać tą rasą. Ludzie gdzieś tam będą, ale będą jako postacie poboczne. Koncepcja, szczególnie dla starych wyjadaczy, jest bardzo fajna, ponieważ my chcemy wiedzieć, jak to by było zagrać Asari, Kroganinem czy Getem nawet.
Z drugiej strony niestety, jako że nowa trylogia będzie totalnie się odcinać od starej trylogii, to trzeba ją znowu jeszcze raz sprzedać i twórcy liczą na to, że oprócz tego, że ściągną starych wyjadaczy, ściągną też nowych graczy. A nowi gracze o wiele łatwiej będą się utożsamiać z bohaterem, który będzie człowiekiem, niż z bohaterem, który nawet do końca nie wiadomo jak wygląda. Patrz Tali. Więc w ten sposób dochodzę do wniosku, że najprawdopodobniej pewnie będziemy grać człowiekiem, a to całe gadanie o tym, że będziemy może sterować innymi rasami, będzie w formie jakiegoś krótkiego przerywnika na zasadzie okej, jest główna przygoda, ale zostawiłeś swojego towarzysza gdzieś tam i teraz musisz nim zagrać, żeby coś tam otworzyć albo coś tam pomóc głównej postaci. Tak sobie to trochę wyobrażam. Marketingowo wygląda świetnie, no bo możemy powiedzieć, że gracz będzie mógł sterować obcą rasą, a w praktyce wygląda to tak, że bohater nadal zostaje człowiekiem. Przynajmniej tak to przewiduję, to będzie najbardziej sprzedajna wersja dla nowych graczy, tak żeby ich zachęcić do kupna tego tytułu. Takie są moje przemyślenia na temat nowego Mass Effecta, jako że strasznie na tą grę czekam i chyba niedługo zacznę znowu grać od początku w pierwszą trylogię. Dajcie znać, czy w jakiś sposób wy się zastanawialiście nad nowym Mass Effectem, czy na niego czekacie, czy zgadzacie się z moimi przemyśleniami, czy jednak widzicie to jakoś inaczej. Na sam koniec jeszcze lista rzeczy, która na pewno jest już potwierdzona. Na pewno będziemy wykorzystywać w grze silnik Frostbite 3, czyli ten sam, który będzie użyty w nowym Dragon's Age'u oraz jest już używany w Battlefieldzie 4. Prace nad grą są w jakiejś połowie aktualnie, to jest wiadomość sprzed miesiąca dokładnie. No i jeszcze wiadomo na pewno, że rozgrywka będzie bardzo podobna do poprzednich części, czyli będziemy mieć do czynienia z połączeniem RPG oraz shootera. Mam nadzieję, że będzie to bardziej wzorowane na pierwszej części niż drugiej i trzeciej, ale są na to minimalne szanse, bo z części na część, jak pewnie wiecie, Mass Effect ulegał uproszczeniom. Ech, strasznie tego żałowałam, no ale taki life najwyraźniej. No i to by było tyle. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobał, pamiętajcie wrzucić łapkę do góry. Jeżeli macie jakieś informacje na temat Mass Effecta, to wrzucajcie je w komentarzach, a ja Was bardzo pozdrawiam i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym materiale dosyć szybko. Trzymajcie się, czwórka bez odbioru.